Język polski pojawia się na początku listopada dwa tysiące jedenastego roku. Do tego momentu cały czas mówimy o tłumaczeniach bardzo roboczych. Tłumaczenie, które było przygotowywane w Brukseli w czerwcu i zakończone w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku, było absolutnie nie, nie do przyjęcia.
Panie ministrze, bo ja tylko tak jakby jedną rzecz, bo to trochę mówimy o takich teraz formalnościach i o tym, natomiast pan reprezentuje ministerstwo, które między innymi ma służyć twórcom i ja chciałem też usłyszeć, czy, czy pan mimo wszystko jest w stanie powiedzieć jakby w tym momencie, że takie rozwiązania są potrzebne po to, żeby ci twórcy, tak, nie wiem, kompozytorzy, foto, fotografowie, fotograficy, muzycy, żeby ci, którzy pytaliście o zdanie, tych, które opinie są na stronie internetowej, żeby ich prawa były zabezpieczone. I czy, czy to jest jakby cały czas w mocy i, i będziecie starali się im pomóc, czy być może też już e, zaczynacie tą debatę na temat e, być może nowej definicji tych ram?
Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego z racji swoich kompetencji musi być też tym ministrem, który chroni prawa własności, prawa autorskie i prawa pokrewne, czyli to jego pieczą jest ustawa nomen omen z czwartego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli dzisiaj mamy dokładnie osiemnaście lat od utworzenia nowego prawa autorskiego po czasach komunistycznych w Polsce. I sytuacja, która się dzieje w tym zakresie, oczywiście nic szczególnego nie zmienia. Natomiast jest faktem, że od pewnego momentu pojawiają się głosy, że ze względu, przede wszystkim ze względu na pojawienie się platformy internetowej i całkowicie zmiany idei prawa autorskiego, bo my żyjemy tak naprawdę cały czas w konwencji berneńskiej, która była przyjęta w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, kiedy dominował stały nośnik. To można było kontrolować. W momencie, kiedy pojawia się internet, pojawiają się zagrożenia, pojawiają się nowe możliwości i w środowiskach prawników, ludzi, którzy, którzy pracują nad prawem autorskim, jest debata od kilkunastu lat, a już od kilku ładnych lat ona się nasila, że my musimy zastanowić się, jak zmienić prawo autorskie, żeby sprostać sytuacji, w której jesteśmy.
No, no właśnie, ale czy...
Ale chciałbym powiedzieć, ta zmiana musi doprowadzić do tego, byśmy, byśmy yy, zastanowili się chociażby nad tym, co jest domeną polskiego prawa autorskiego. A to nie jest kwestia, szanowni państwo, osiemnastu lat, bo w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym pro, profesor Fryderyk Zoll tworzy prawo autorskie w okresie międzywojennym i on przyjmuje doktrynę tego prawa. I ta doktryna prawa mówi, że to prawo dla artystów jest uprzywilejowane i mówię to głośno. Myśmy taką doktryną się posługiwali do dzisiaj, to znaczy nie jest ono symetryczne. Artysta jest zawsze w gorszej sytuacji niż ten, który musi mu za jego, za jego prawa własnościowe zapłacić. Dzisiaj, jeżeli mamy się zastanawiać nad bardzo poważnymi rzeczami, to musimy też zastanawiać nad tą doktryną.
Czy ona w tym obszarze, jak słyszę głosy, które się wokół dzieją, czy ona w tym obszarze jest już dzisiaj do zastosowania?
Ale panie ministrze, właśnie, bo to są, padają teraz bardzo ważne słowa, bo zastanawiamy się nad tym, jak, to, jak w dzisiejszych czasach powinniśmy tej własności intelektualnej bronić. Tutaj są pewne obszary do zmiany, a z drugiej strony już panowie prawie, prawie doprowadzili do ratyfikacji akty, która tutaj dość jednoznacznie to widzi, tak? Tak jak to w tym starym świecie, jakby można powiedzieć, byśmy cały czas byli.
To znaczy ACTA dzisiaj jest ewolucja do tego, jak nazywamy ACTA i y, cały czas słyszymy bardzo różne opinie co do ACTA, prawda? Z jednej strony pani profesor Łętowska mówi o implementowaniu ACTA, prawda? Z drugiej strony osoba dla mnie absolutnie y, wiarygodna w tym, w tym względzie, czyli profesor Andrzej Rzepliński, dzisiaj prezes Trybunału Konstytucyjnego, mówi jednoznacznie, że ACTA nic nie zmienia w prawie polskim, a mówimy o człowieku, który zakładał Fundację Helsińską w, Pol- Helsińską w Polsce, więc my naprawdę dzisiaj powinniśmy się zastanawiać nad tym, jak przygotować może taką debatę, jak dzisiaj prowadzimy w Gdańsku, w której zapewniam Państwa, będą zawsze siadały dwie strony.
Mhm.
Jedni będą bronili pewnie tej doktryny, o której bardzo pokrótce mówię, a drudzy będą pokazywali nowe możliwości, nowe wyzwania. Powiem Państwu, że debaty te są bardzo trudne. Ja, kiedy odpowiadałem w resorcie za prawo autorskie, w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziesiątego przeprowadziłem nowelizację prawa autorskiego. To była najdłuższa nowelizacja ustawy, którą prowadził minister kultury.
Z uwagi na konsultacje?
Ze względu na to, że spotykaliśmy się na przeróżnych konsultacjach. Tylko powiem Państwu, że to, co różni dzisiejszy dzień od tamtego, to te konsultacje w głównej mierze były toczone pomiędzy twórcami, organizacjami zbiorowego zarządzania z jednej strony, a użytkownikami, czyli tak naprawdę różnie zorganizowanymi mediami z drugiej strony. Nie było tego elementu, który wzbogacony wprowadzamy teraz.
Społecznego.
Dokładnie. Nie było odbiorcy. Dla mnie, jako człowieka, który, który w przestrzeni kultury funkcjonuje od lat, to jest ogromna możliwość. Nie ma możliwości noszenia kultury, jeżeli nie uwzględnia się w tym nośniku tego, który jest ostatnim odbiorcą.
Mhm.
Kultura istnieje, zresztą e, definicja utworu, czyli tego, co chroni prawo autorskie, jest taka, że e, on jest utworem wtedy, kiedy zostaje ujawniony, ustanowiony, jak to się mówi. Mówiąc wprost, utwór istnieje wtedy, jak jest odbiorca.
Pa... Panie ministrze, już na, jeśli chodzi o pytanie do pana, jeszcze jedną rzecz na koniec. Mówiliśmy o, mówi pan o tym, że jest potrzeba być może nowego spojrzenia na prawa autorskie w tych dzisiejszych czasach. Ja zapytam, jakby proszę o możliwie krótką odpowiedź. Czy przyjęcie traktatu ACTA w takiej formie, jakiej, o, o jakiej, jakiej planował wasz rząd, czy to uniemożliwi, e, uniemożliwi pracę nad tym, żeby to prawo autorskie w Polsce uregulować w sposób zgoła odmienny?
Znaczy ja myślę, że umożliwi, tylko chciałbym też podkreślić jedną rzecz. Obszar praw intelektualnych, pan minister Boni to podkreślał bardzo dobitnie, jest obszarem dość ścisłych harmonizacji europejskich. I my, jeżeli przygotowujemy dzisiaj pewne strategie działania, to powinniśmy, działania, powinniśmy je przygotowywać tak, by szukać rzeczywiście, potwierdzam to w obszarze europejskim, gdzie jest bardzo dużo wątpliwości co do pewnych spraw, takich argumentów, by te argumenty przemówiły tym, którzy dzisiaj też za te prawo europejskie odpowiadają. I yy, ja powiem Państwu tak, to już anegdotycznie na koniec, o ile Pan, Panie redaktorze, pozwoli. W czasie tych właśnie bardzo długich negocjacji, kiedy, kiedy nowelizowaliśmy prawo autorskie, w pewnym momencie w Sejmie chyba ze sto pięćdziesiąt osób bierze w tym udział, pojawia się bardzo znany reżyser, znamy go wszyscy, nie wymienię z imienia, z nazwiska, siada i słucha, o czym my mówimy. Reżyser, który bierze tantiemy z tytułu y, swoich praw autorskich. I po jakimś czasie zabiera głos i mówi: szanowni Państwo, ale o czym wy tutaj mówicie? Co to jest prawo autorskie? Dzisiaj, po tym, co się stało za sprawą ACTA, ja głęboko wierzę, że w społeczeństwie będziemy mówili o prawie autorskim jako o pewnym obszarze własności. Tylko mamy się zastanawiać bardzo poważnie, jak wykorzystywać to dla kultury. To jest wyzwanie.
Mhm. Do, e, dziękujemy panu ministrowi. Ja mam e, mm, następne pytanie do pana Marka Frąckowiaka, e, zastępcy dyrektora generalnego właśnie Izby Wydawców Prasy. Czytam wasz, fragment waszego stanowiska, stanowiska pozytywnego dla, dla, dla ratyfikacji traktatu. Przeciwnicy twierdzą, iż na podstawie umowy właściciele praw autorskich będą mogli uzyskiwać bez wyroku sądu dane o użytkownikach internetu od jego dostawców, co godzić ma prywatność użytkowników. To nieprawda. Twierdzenie to jest czystą manipulacją, na którą nie ma i nie powinno być publicznej zgody. E, Mocne słowa, mocne słowa w oficjalnym dokumencie. Podtrzymuje pan je?
Oczywiście tak. I myślę, że
Czyli my jesteśmy w ogóle, czy jesteśmy w jakimś, nie wiem, Matrixie jakby i o, o, cała ta dyskusja toczy się wokół spraw, które, które, które są, nie wiem, pewnego rodzaju, jak tutaj użyliśmy słowa, paranoją, tak? Bo, mówię to, bo, bo, bo sam pan...
czy ja nie, nie, nie używałbym tak mocnych słów, natomiast myślę, że mamy w całej tej historii, żeby nie powiedzieć histerii wokół ACTA, do czynienia tak naprawdę z nieporozumieniem i niezrozumieniem wielu rzeczy. I to zarówno w sferze dotyczącej prawa samego, formalno-prawnej, jak i przede wszystkim samej materii tego, czego ten, ta umowa dotyczy. Ja pozwolę sobie uzasadnić to paroma cytatami. W dokumencie jednej z organizacji protestujących przeciwko ACTA jest takie sformułowanie, powołujące się na przywołany zresztą także przez pana generalnego inspektora artykuł dwudziesty siódmy. I to jest napisane tak. ACTA dopuszcza prywatną egzekucję praw autorskich oraz zapobieganie ich domniemanym naruszeniom bez kontroli sądu i gwarancji uczciwego procesu. I to jest powołanie się na ów artykuł dwudziesty siódmy.
W którym czytamy, owszem, o procedurach dochodzenia, egzekwowania i tak dalej, ale potem zawsze jest takie zdanie. Procedury są stosowane w sposób, który pozwala uniknąć tworzenia barier dla zgodnej z prawem działalności, w tym handlu elektronicznego, oraz zgodnie z prawodawstwem strony zachowuje podstawowe zasady, takie jak wolność słowa, sprawiedliwy proces i prywatność.
Czyli jest zabezpieczenie, jest zabezpieczenie, twarde zabezpieczenie, które jest w traktacie.
I myślę, tak, myślę, że to jest to niezrozumienie, czasem zbyt daleko idące. Czasem mam wrażenie, że jakbyśmy czytali dwa różne, jakby były dwie różne umowy ACTA i każdy czyta trochę inną, a czasami jest tak, że wyraźnie widać, że ktoś, kto zdążył się oburzyć pierwszą częścią jakiegoś ustępu, to wygląda tak, jakby nie doczytał do końca po prostu tego drugiego kluczowego zdania, które mówi o przestrzeganiu jako nadrzędnej zasadzie, zresztą tutaj parokrotnie przytaczanej, przestrzeganiu prawa, zachowaniu prywatności i ochrony danych.
Ja jeszcze
To jest absolutnie kluczowe wyjście.
ja jeszcze, ja jeszcze zapytam jakby o, o tą stronę, bo tutaj jakby owszem cały czas mamy, widać, że, że każdy z panów jest dobrze przygotowany, mamy te stosy dokumentów, ale chciałem zapytać o taką stronę praktyczną. Dlaczego wy jako Izba Wydawców Prasy w ogóle się tym tematem zajmujecie? Jakby, no ja mogę powiedzieć o swojej praktyce, tak? Istniały w Polsce, tak, z tym też jakby trwa walka, portale, które zawierały całość tekstów, tak, sto procent, to nie był cytat, zawierały sto procent tekstów, sprzedawały reklamę na stronie i e, tak funkcjonowały. Czy tu chodzi między innymi o takie przypadki?
Oczywiście tak, ja jeszcze, żeby dokończyć ten wątek prawny, tutaj jedno zdanie, dobrze?
Okay.
Pan minister też powołał się na profesora Rzeplińskiego. Ja chciałbym się... Prawnicy spierają się, sami słyszymy o to, jak interpretować ACTA. Dla mnie bardzo znaczące są opinie dwóch prawników, którzy wyrazili niedawno swoje zdanie na ten temat, obu znanych właśnie z niezwykłej wrażliwości, wyczulenia na kwestie ochrony prywatności, wolności słowa i tak dalej. Jeden z nich to jest pan mecenas Igor Ostrowski, dzisiaj wiceminister, który powiedział, jako prawnik niekoniecznie widzę w porozumieniu ACTA te zagrożenia, o których mówią organizacje pozarządowe, a drugi to jest właśnie pan profesor Rzepliński, który powiedział wprost, nie dostrzegam w ACTA zagrożeń dla praw i wolności osobistych.
Czyli mówmy o...
To, żeby skończyć wątek prawny. Pan pytał o własność.
I krótko proszę o, o odpowiedź, uzasadnienie, czemu was to dotyczy w ogóle, czemu się tutaj e, uważacie, że warto o to walczyć?
Dlaczego nas... Proszę pana, proszę Państwa, myślę, że to jest oczywiste dla każdego, kto właśnie chce korzystać z internetu. Nam również na tym zależy, bo wydawcy prasy akurat również są po pierwsze producentami treści, po drugie także działają w internecie. W związku z tym, i to jest ten drugi paradoks, nieporozumienie, o którym Mówiłem tutaj, dotyczący tej kwestii własności. Nas jakby stawia się po drugiej stronie. Tak samo te organizacje, które bronią własności praw intelektualnych. I my jesteśmy dokładnie po tej samej stronie.
I w tych czasach, kiedy...
Chodzi nam po prostu o to, żeby chronić profesjonalne treści w internecie.
kiedy...
To, co w internecie jest wartościowe i zgodne z prawem. Przy czym wyraźnie chciałbym tu podkreślić, wszczęto jakąś straszliwą kampanię w, w obronie rzekomo zagrożonych interesów tych na samym końcu użytkowników internetu.
Tak.
To jest właśnie to nieporozumienie. Bardzo zresztą precyzyjnie i bardzo dobrze powiedział o tym y, niedawno pan prezydent Komorowski. Trzeba bardzo wyraźnie oddzielić y, interesy użytkowników od interesów firm pośredniczących i które zarabiają na handlu kradzionymi treściami.
Na kradzionymi...
I my o tym mówimy.
Mhm.
A mówimy o tym dlatego, że właśnie reprezentujemy między innymi my, nie tylko, tych, którzy te treści produkują i które mają są po prostu kradzione.
Czyli na przykład właśnie
I nie chodzi o to, żeby poszczególne osoby łapać.
poszczególne osoby wyłapywać, do domu przyjedzie policja.
Absolutnie nie. My tylko mówimy o paserach, po prostu o paserach. O tych, którzy zarabiają na tym, że treści kradną i je sprzedają, bądź zarabiają na reklamach. Proszę Państwa, wszyscy doskonale, którzy znają się na internecie, wiedzą, że tak naprawdę w internecie zarabia się nie na opłatach, tylko na ruchu, prawda?
Mhm.
W związku z tym my mówimy, dlaczego mają zbijać fortuny na ruchu ci, którzy, którzy kradną, którzy sprzedają, którzy jakby generują ten ruch na swoich stronach tylko dzięki temu, że zamieszczają tam materiały ukradzione po prostu.
Którzy kradną.
To jest nie w porządku.
Ostatnie, ostatnie pytanie, jeśli chodzi o, o wydawców prasy, czy macie szacunki, ile to, o jaką skalę, jaka skala w Polsce, o jakie sumy może chodzić kradzież, kradzież materiałów należących do członków Izby?
Proszę Państwa, tego nikt nie jest w stanie oszacować, ja zresztą bałbym się podawać liczby, ponieważ one ostatnio, wszelkie jakieś takie wyliczenia były publicznie podważane, więc ja nie chcę ryzykować, ale podam jedną daną, która powinna dać do zastanowienia, jedną daną statystyczną.
Okej. Mamy.
W ciągu ostatnich dwudziestu lat, to są dane GUS-u, liczba studentów, o czym też tutaj była mowa, wzrosła w Polsce prawie pięciokrotnie, do około dwóch milionów. W tym samym czasie liczba czy nakład podręczników na uczelni spadł o dziewiętnaście procent. Proszę Państwa, chciałbym złośliwie nieco zapytać, z czego oni się uczą?
Mhm. No, to jeszcze będą, na pewno się tutaj te, to pytanie się jeszcze, to pytanie się jeszcze pojawi. Jeszcze sekundkę, jeszcze sekundkę, znajdę czas na to, żeby były pytania z sali, ale jeszcze właśnie a propos, jest z nami też jeszcze Piotr, Piotr Czerski, felietonista. Ja mam do ciebie pytanie. Ja pamiętam, to były lata dziewięćdziesiąte, dzisiaj tam jest siedziba Nowego Ratusza, siedziba Rady Miasta Gdańska, a kiedyś istniał tam klub studencki i w tym klubie studenckim co niedzielę odbywała się giełda komputerowa, gdzie można było przyjść i tam były takie przegrywarki, stacje dysków i można było sobie dowolną grę, która sobie po prostu zapłacić temu panu i przegrać. Dzisiaj nie do pomyślenia, tak? To nie chodzi o to, że tam jest dzisiaj Rada Miasta, tylko nie do pomyślenia jest otwarcie takiego punktu publicznego w mieście, gdzie ja bym jakby e, kopiował e, e, programy objęte prawami autorskimi. E, to się wszystko zmienia, tak? A w związku z tym, jaki jest twój pogląd? Bo ty jesteś przeciwnikiem akty.
Rzeczywiście w tej chwili nie jesteśmy już sobie w stanie wyobrazić sytuacji, w której istnieje piractwo rozumiane w tradycyjny, dotychczasowy sposób. To znaczy, że istnieją ludzie, którzy sprzedają nielegalne, skopiowane kopie pewnych dóbr intelektualnych i zarabiają bezpośrednio na tym akcie sprzedaży. Piractwo, o którym mówimy w tej chwili, um, to jest przeniesienie tego terminu na ludzi, którzy wymieniają się kopiami bez ponoszenia opłaty bezpośredniej.
Mhm.
I teraz,
I czy to jest, czy to jest, czy to jest w porządku? Tak, to jest jakby z twojego punktu widzenia, to jest coś innego niż ten jakby, czy ten Kim Dotcom, tak, który został tam z tego mega uploadu, który został ostatnio aresztowany, czy to jest, jest jakaś różnica między nim, a tym chłopakiem, który sprzedawał grę komputerową w klubie Żak?
że w ogóle istnieją domniemania, że przyczyną aresztowania Kima Dotcoma było nie tyle to, że prowadził serwis Mega Upload, zresztą jeden z wielu serwisów działających na podobnej zasadzie, ale raczej to, że ujawnił się, ujawnił się z planami otwarcia platformy, która umożliwiałaby artystom sprzedaż swoich utworów bezpośrednio zainteresowanym, czyli konsumentom kultury, kompletnie wyrzucając z tego łańcucha pokarmowego tych, którzy są najbardziej zainteresowani utrzymaniem dotychczasowego modelu, czyli przedstawicieli rozmaitych szacownych i e, tradycyjnie działających instytucji takich jak, jak wydawcy czy, czy, czy firmy producenckie, instytucji, których moim zdaniem czas po prostu już się skończył.
Znaczy to,
I uważam, że w ogóle cała dyskusja, którą w tej chwili prowadzimy, jest dyskusją trochę spóźnioną, to znaczy my staramy się w tej chwili rozmawiać o tym, czy i jak wprowadzać ACTA. Tymczasem powinniśmy sobie powiedzieć otwarcie, że to, czego potrzebujemy przede wszystkim, to są radykalne zmiany w prawie autorskim, zmiany, które...
to wskazywał pan minister, tak, że, że nad tym też trzeba pracować. Ale twoim zdaniem to jest bardziej potrzebne niż jakieś tam porozumienia międzynarodowe.
Tak.
Dobrze ciebie rozumiem?
To znaczy uważam przede wszystkim, że, że ten porządek prawny nie nadąża za, za rzeczywistością, że dynamika skomplikowania czy komplikowania się rzeczywistości, tego, w jaki sposób ludzie zaczynają korzystać z dóbr kultury dzięki wolnej informacji, jest tak duża, że jesteśmy spóźnieni co najmniej o kilka lat, rozmawiając w tej chwili o próbie zakonserwowania porządku opartego na dotychczasowym kształcie prawa autorskiego. Jedynym problemem, jaki widzę, jest rzeczywiście istniejący problem zabezpieczenia praw tych twórców, którzy przyzwyczaili się do funkcjonowania w starym systemie, w systemie, w którym otrzymuje się tantiemy, na przykład za egzemplarze płyty, a nie zarabia się jako artysta muzyk na, na koncertach, i którzy nie odnajdą się w systemie nowym.
I to jest problem, którym trzeba się zmierzyć, tak?
Najważniejsze, tak?
To jest moim zdaniem najważniejszy problem, dlatego
A i widzisz, widzisz rozwiązanie, jak to może, nie wiem, państwo ma utrzymywać tych, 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 tych
wydaje mi się, że jest to jedna, jest to jedna z opcji. Nie jestem e, politykiem.
To się pewnie by okazało, że mamy dużo więcej muzyków niż obecnie, kiedy można by było być utrzymywanym przez, przez nasze, z naszych publicznych podatków, być, być twórcą, który dostaje jakąś rentę, czy tak?
Nie mam na to gotowej recepty, natomiast jestem przekonany, że nie możemy utrzymywać stanu, w którym istnieje wyraźna schizofrenia pomiędzy stanem prawnym a naszą działalnością każdego dnia, tu i teraz, jako ludzi, jako konsumentów kultury, jako ludzi komunikujących się w internecie.
A tym, co się dzieje w sieci. O tym też jeszcze na pewno będziemy mieli szansę porozmawiać w drugim panelu. Natomiast w tej, w tej sytuacji, zanim jeszcze będziemy mieli czas na e, dwa pytania, dwa krótkie pytania z sali, to jeszcze ja mam w tym momencie, chciałbym prosić o pod... Ale... Proszę... Proszę. E, z chęcią umożliwię panu, z chęcią umożliwię, umożliwię, umożliwię panu też zadanie pytania. Mamy trzy panele, więc jakby tak powiedziałem, że pytania będą możliwe pod koniec, więc naprawdę proszę bez nerwów, bo jak pan...
Że panele jak najkrócej, a Państwo niech się swobodnie wypowiedzą.
Oczy, oczywiście możemy nawet ograniczyć przerwę, natomiast jeśli...
Ale jeżeli mogę coś powiedzieć, bo wydaje mi się, że to jest istotne. To jest bardzo znamienna sytuacja. To znaczy e, z dużą przyjemnością e, usłyszałem, e, jak minister Boni zapowiada stworzenie czy przeniesienie debaty publicznej na platformę, która będzie tworzona. Jako człowiek, który zawodowo zajmuje się tworzeniem e, serwisów internetowych, wiem, że samo stworzenie platformy to jest po prostu o wiele za mało. My tutaj również stworzyliśmy pewną platformę, jak się okazuje, to nie wystarczy, dlatego żeby komunikacja miała sens, oprócz platformy musi istnieć także wola wysłuchania drugiej strony.
Tak, komunikacja jeszcze miała... Już, oczywiście. Oczywiście, że jest wola wysłuchania i tak samo minister z nami zostaje i e, będzie też możliwość zadania pytania. E, no pewnie nawet będzie minister ciut dłużej z nami zostać, natomiast no, musimy też zachować jakiś harmonogram i porządek, bo bez porządku to nawet tutaj e, nic się nam nie uda, a szczególnie tych wniosków, które są ważne wyciągnąć. Ja chciałbym jeszcze skierować tutaj swoje pytanie do pana, pana doktora Malczewskiego. Proszę powiedzieć, mamy taką sytuację prawną dotyczącą, dotyczącą możliwości referendum, o którym mówią studenci z Wrocławia. Mamy deklaracje dotyczące możliwości pewnych przepisów interpretacyjnych, które by też regulowały, regulowały wprowadzanie umowy w Polsce, o której też mówił minister Boni. Mamy z kolei taki, takie stanowisko, które tutaj pan Piotr też nam przedstawił, dotyczące tego, że potrzebna jest kompletna rewolucja. I ja bym chciał prosić pana o skrótowe przedstawienie możliwości prawnych. Pan jako prawnik, czy może nam przedstawić, e, przedstawić e, możliwość e, tych, e, powiedzmy, tych trzech wariantów, czy to jest możliwe, czy to nie jest możliwe zgodnie z obowiązującymi przepisami?
Oczywiście Przeprowadzenie referendum ogólnokrajowego na wniosek po zebraniu odpowiedniej ilości podpisów może być przedmiotem obrad Sejmu, tak, który, bo to Sejm de facto decyduje, tak, trafia to do Sejmu i to Sejm musi podjąć e, odpowiednie kroki w tym kierunku.
Najpierw podpisy, potem decyzja Sejmu o tym, czy referendum będzie...
Jeżeli chodzi o mm, powiedzmy te postanowienia interpretacyjne, no to tutaj, tutaj sprawa jest otwarta po stronie, po stronie rządu de facto, to znaczy możemy spróbować wykorzystać możliwość złożenia zastrzeżeń do ACTA, możemy również opracować wspomniane przeze mnie deklaracje interpretacyjne, które zostaną dołączone do dokumentów ratyfikacyjnych.
I to jest, i to też jest rozwiązanie, które z pana prawnego punktu widzenia ma moc, tak? I to jest też coś, co nam pewne, pewne zagrożenia może...
Tak, te mechanizmy Te mechanizmy były stosowane dotychczas w prawie międzynarodowym, w prawie traktatów, więc no, nie widzę, nie widzę powodu, dlaczego by nie rozważyć ich w przypadku akurat tejże umowy międzynarodowej.
I ostatnie pytanie, czy przyjęcie traktatu ACTA w takim, nawet z tymi przepisami interpretacyjnymi, czy ono uniemożliwi nam przeprowadzenie pewnego rodzaju rewolucji w prawie autorskim, którą, o której, o której się mówi, która, jak tutaj słyszymy, być może nas czeka i to szybciej niż się spodziewamy.
Ponieważ umowy międzynarodowe są w Polsce źródłem obowiązującego prawa, tak, no to możemy przyjąć, że postanowienia każdej z umowy dotyczącej ochrony własności intelektualnej no, zakreślą pewne ramy, które mogą, tak jak pan redaktor wspomnieć, ograniczyć ramy rewolucji. Ja raczej, raczej, raczej zamiast rewolucji szedłbym tutaj w kierunku ewolucji, bo e, wszyscy się generalnie zgadzamy co do tego, że konieczna jest modyfikacja norm prawa własności intelektualnej, zważywszy na eksploatację twórczości w środowisku cyfrowym. To nie ulega wątpliwości. Czy będzie to możliwe w mniejszym lub większym stopniu? Tak naprawdę trudno powiedzieć, bo bardzo ścisłe rygory i ramy w tej chwili już Polskę obowiązują w konsekwencji obowiązywania prawodawstwa unijnego. Tak? Mamy dyrektywy unijne, mamy też rozporządzenia dotyczące ochrony własności intelektualnej, w szczególności środków celnych, więc w tym momencie już te ramy są i no oczywiście możemy działać, ale tylko w tym zakresie, w jakim, w jakim pozwala nam prawodawstwo unijne istniejące międzynarodowe.
Praktycznie w, w ramach, jakie już są. Czyli to też jest taki, musimy o tym zagrożeniu pamiętać. Szanowni Państwo, jak mówię jeszcze raz tutaj proszę, żeby nie denerwujmy się na siebie, tak? Bo to chodzi właśnie, żebyśmy się słuchali. Są trzy panele i na każdym z nich będzie też możliwość zadawania pytań. Proszę, pan jest pierwszy. Będą trzy pytania w tej części.
Proszę możliwie też, oczywiście mówię, pana, pana mikrofon, ale proszę możliwie trzymanie czasu.
Tak, tak, dobrze.
I proszę skierować jakby od razu, do kogo kieruje pan pytanie, to też nam ułatwi działanie.
Znaczy tak, ja mam pytanie, czy właściwie konkluzję do pana ministra kultury i do pana prezesa wydawców prasy. Znaczy, po pierwsze to właśnie to, co zaznaczył tutaj pan główny inspektor ochrony danych osobowych. Problem w traktacie ACTA jest, jest problemem językowym. I gdy pan minister mówi, że były kłopoty z tłumaczeniem, minister kultury i dziedzictwa narodowego, to ja jestem w głębokim szoku. Bo e, ACTA jest napisana w ten sposób, że człowiek o dobrej woli, jak pan, doszukuje się, że to jest super bezpieczny, wspaniały e, projekt, który zapewnia e, bezpieczeństwo praw e, właścicieli praw autorskich, podczas gdy e, paranoik w osobie pana, e, pana głównego inspektora danych osobowych mówi, że ten dokument niesie ze sobą duże zagrożenie. Otóż ten dokument jest napisany tak enigmatycznie, że można na jego podstawie wprowadzić sobie, co się komu żywnie podoba. I teraz e, ta dyskusja przetoczyła się również w Stanach Zjednoczonych e, i...
Jeśli już nie chcę chodzić słów, ale naprawdę prosimy o pytanie, bo tak to nie zakończymy do jutra.
Sekundę, ty, ty, dobrze, sekundę. Ta dyskusja przetoczyła się w Stanach Zjednoczonych, gdzie kongresmeni, gdzie kongresmeni y, odmawiają poparcia dla ACTA, dlatego że używają dokładnie tego argumentu, że wprowadzenie ACTA odbierze potem prawo kongresowi do odwołania decyzji, które będą wykonywały organy, które powstaną w wyniku ACTA. I to jest te zagrożenie, tak? I co ciekawe, Stany Zjednoczone, które były inicjatorami akty, prawdopodobnie akty nie ratyfikują. E, także
Dziękujemy i prosimy pana ministra kultury i pana dyrektora Izby Wydawców Prasy, żeby się krótko odnieśli do stanowiska.
Szanowni Państwo, no ale Pan potwierdził chyba to, co ja mówiłem, tak jak, jak, jak zrozumiałem z Pana wypowiedzi. Natomiast, Szanowni Państwo, jedna rzecz, żebyśmy sobie też to powiedzieli, ponieważ bardzo często pyta, padało pytanie, dlaczego, dlaczego w istocie powstaje taki dokument jak ACTA. Z założenia dokument ten powstawał nie, by harmonizować prawo w krajach, które podpisują, tylko ja przypominam, w jakim miejscu rozpoczyna się rozmowa. Rozmowa rozpoczyna się w kręgu krajów zorganizowanych w W T O. I tak naprawdę ACTA mają być kontynuacją owego już w momencie przyjmowania kontrowersyjnego TRIPS. I ten język, jak mówię, sam dokument dla naszego kraju, będziemy pewnie debatować, czy dosłownie, czy niedosłownie nie zmienia. Natomiast on w przestrzeni światowej zmienia bardzo dużo.
Ponieważ miał być, no powiem to głośno, pewnie takim orężem prawnym do wymuszania na innych krajach, które nie respektują w żaden sposób prawa własności intelektualnej. Tak było z założenia, tak to było przedstawiane na poziomie Komisji Europejskiej, tak to było przedstawiane we wszelkich momentach, kiedy negocjowała Unia Europejska. Takie było założenie. Założenie było, że nie dotyczy tych krajów, dotyczy krajów zewnętrznych, na których y, wszystkie te kraje, które podpisują ACTA, po prostu tracą, bo są okradane. Więc to jest nałożenie się kilka, kilku wyjątkowych trudności. Ja przyznaję, że język jest taki, że można go odbierać tak, jak to pan zobrazował.
Dru- drugie pytanie, prosimy, bo też tutaj nie wszystko rozstrzygniemy. Pan Piotr Bausch, proszę.
Halo? Ja bym chciała do pana doktora Barczewskiego zadać pytanie, jeżeli mogłabym tutaj. Panie doktorze, w przypadku ratyfikowanej umowy międzynarodowej, jaki język przy wykładni stosowania takiej umowy jest obowiązujący? Jeżeli ratyfikujemy umowę międzynarodową przetłumaczoną na język polski, to czy obowiązujący jest język polski przy stosowaniu takich y, przepisów, czy jednak przy wykładni stosujemy y, wszystkie języki umowy międzynarodowej, w jakiej umowa międzynarodowa została y, stworzona? Bo jeżeli stosujemy język polski, no to chyba jest oczywiste, prawda, że właściwe organy to są organy administracji publicznej.
Już odpowiadam. Już odpowiadam. Generalnie zasada jest taka, że dla celów interpretacji umowy międzynarodowej kluczowe znaczenie mają tak zwane języki autentyczne, czyli języki, w których dana umowa międzynarodowa została sporządzona. W przypadku umowy ACTA artykuł czterdziesty czwarty wskazuje, że ta umowa została podpisana w językach angielskim, francuskim i hiszpańskim. I te wersje językowe tak